Bajkowa TV to kraina pełna dziecięcych marzeń i uśmiechów. Twoje dziecko znajdzie tu bajki z różnych kategorii, edukacyjne, bez przemocy oraz seriale dla najmłodszych, które może oglądać za darmo. Wejdź i oglądaj na www.bajkowa.tv. Bingo i Bongo.
Jestem Bingo!
A ja Bongo. <laughs> Co jest dobrze, a co źle? Gdzie na rysunku Bongo błąd pokazał się? Co jest dobrze, a co źle? Powie nam Bingo, bo dobrze o tym wie. Już to wie, co jest źle.
Obiad.
Hej, Bongo! Co ty tam robisz?
Nalewam wodę do psiej miski.
Ale nie widzę tutaj żadnego psa.
No tak, daj mi chwilę. Proszę bardzo. Teraz piesek może napić się wody.
To prawda.
Psy bardzo lubią pić wodę. To jest dla nich zdrowe.
Ale on śmiesznie pije. To bardziej przypomina lizanie. Ja piję w ten sposób.
Ale założę się, że liżesz lody.
Tak, masz rację. Niam, niam. Dzieci uwielbiają lody. Ale coś mi tu nie gra. Lodów nie je się widelcem. Widelcem można jeść na przykład mięso.
Czy robimy to w ten sposób?
Nie. Widelca nie używamy do cięcia mięsa. Do tego służy nóż.
Taki jak ten?
Dokładnie. W Japonii i Chinach nie używają noży i widelców.
Tak? Więc czym oni jedzą?
Korzystają z pałeczek.
Rzeczywiście, wiem, jak wyglądają takie pałeczki. Spójrz tutaj.
W ten sposób używamy pałeczek. Nie, to nie tak. Nie można jeść zupy pałeczkami. Potrzebna jest łyżka.
No tak, masz rację.
Do czego jeszcze można używać łyżki?
Na przykład do jedzenia płatków zbożowych.
No pewnie! Takie płatki są naprawdę pyszne. Narysuję teraz miskę pysznych płatków.
To nie tak, Bongo.
Co jest nie tak?
To nie są płatki zbożowe. To wygląda jak trawa. Ja nie jadam trawy, ale krowy ją uwielbiają.
Krowy? Takie jak ta?
Nie, to nie tak. Krowy nie jedzą kwiatów.
Dlaczego nie?
Ponieważ kwiaty są pokarmem dla pszczół. One spijają ich nektar.
No tak, masz rację. Spróbuję narysować pszczołę.
O, jaka ładna pszczółka! Ale coś mi tu nie gra. To jest liść. Pszczoły piją nektar z kwiatów. Koale jedzą liście. To jest koala. Żywi się liśćmi eukaliptusa. Smacznego!
Udźwiękowienie na zlecenie SDT Film Studio Sonido. Reżyseria i kierownictwo produkcji Tomasz Niezgoda. Wystąpili Joanna Pach, Olga Szomańska i inni.